Poniedziałek, 19 października, Dorota Gawryluk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia. Szpital polowy na Narodowym.
Chcemy przygotować 450 łóżek.
Tam możemy robić naprawdę niesamowite, kosmiczne rzeczy.
Jarosław Kaczyński na kwarantannie. Minister zdrowia zapowiada nowe zasady walki z wirusem.
Prywatne lecznictwo musi się włączyć w walkę z COVID-em.
Nie jestem agresywny.
Pasażer bez maseczki zatrzymany przez podróżnych.
Ostentacyjnie zachowuje się w sposób niewłaściwy. Cheronka.
Są ludzie i ludziska. Zawsze się ktoś znajdzie, kto okoniem stoi.
Mądry Polak przed szkodą.
Ocaliliśmy miejscowości mieszkańców.
Nie wiadomo, czy się bydło ratuje, czy się siebie ratuje. O dobytku to już nie ma w ogóle co mowy.
Nie żyje Wojciech Pszoniak.
Ja go nazywam arystokratą filmu, kina, aktorstwa.
W największych polskich miastach ruszają budowy polowych szpitali dla zakażonych koronawirusem. Szpital na Stadionie Narodowym ma być gotowy już pod koniec tygodnia i pomieścić nawet 1000 łóżek. A o szczegółach Magdalena Hykawy.